Kolejka wąskotorowa to już naturalnie tylko wspomnienie, ale jak widać żywe, bo zapisane na taśmie filmowej. Specjalny film o kolejce, przypominamy, to autorstwo naszego redakcyjnego kolegi Mirosława Grabczaka i w sumie stanowi doskonały wstęp do spotkania traktującego o książkowym wydawnictwie poświęconym kolejce.
Zdjęcia i materiały do tej książki pochodzą od muzeum za Moskwą aż po Londyn, poprzez Wiedeń, oczywiście przede wszystkim też archiwa lokalne. Jeżeli chodzi o archiwalia, to jest Archiwum Państwowe w Sieradzu, Łodzi, Warszawie, Katowicach, Opolu, Poznaniu. Jeżeli chodzi o mieszkańców, to też oczywiście spotykałem się i z byłymi kolejarzami, i z po prostu rodzinami, które mieszkają, także bardzo nam pomogli w zbieraniu tych no, wszelkich bibelotów, dlatego że jest tego mało, także każdy bilet, każde zdjęcie jest na wagę złota w zasadzie.
Ta naprawdę bezcenna publikacja w części opisowej zawiera genezę powstania w ogóle kolei wąskotorowych w naszym kraju. Sporo miejsca poświęcono w niej również taborowi, czyli parowozom i wagonom. Mowa jest ponadto o samym przebiegu linii kolejki w terenie, a to wszystko zilustrowane mnóstwem ciekawych zdjęć.
Także jeżeli ktoś chce sobie poszukać śladów, to myślę, że bez trudności w oparciu o tą publikację też może te ślady znaleźć.
Ale ja rozumiem, że jeśli chodzi o tę tematykę, to pan tropi też inne kolejki, tak? W Polsce?
Tak, przez kilka lat byłem prezesem Fundacji Polskich Kolei Wąskotorowych, teraz jestem szczęśliwym, emerytowanym prezesem. Natomiast tak, rzeczywiście no, publikowałem też i książki, artykuły o innych kolejach na terenie Polski, głównie Polski Centralnej i Wschodniej. Jest kilka eksploatowanych do dzisiaj kolei wąskotorowych turystycznych, w tym kolejka, która do dzisiaj działa turystycznie, Rogów Rawa Mazowiecka Biała Rawska, gdzie też działałem jako prezes fundacji i tam ta kolej turystyczna cały czas działa. To jest chyba najbliższa Wielunia działająca. Oczywiście kolejki takie jak Żnin, Biskupin, te kolejki nad morzem wąskotorowe jeszcze istniejące, Rewal, czy też Stegna Gdańska, no i słynna kolejka bieszczadzka. Także jeszcze kilka istnieje w Polsce, ale to już są rzeczywiście, no można powiedzieć, niedobitki.
Obszerna relacja ze spotkania promującego wydawnictwo o kolejce naturalnie w kulturalnej TVC. W programie pokażemy ponadto cały film Mirosława Grabczaka o wieluńskiej kolejce. Gorąco polecamy.